Cześć, nazywam się Patrycja Skrzypek, jestem fizjoterapeutą w Nowej Ortopedii przy ulicy Dworskiej w Krakowie. Od początku mojej drogi zawodowej pasjonowała mnie praca z kręgosłupem. Po jakimś czasie zauważyłam, że pacjenci zgłaszający się do mnie z bólem kręgosłupa niejednokrotnie mają również inne problemy z ciałem, takie jak ból i zawroty głowy, bóle brzucha, zespół jelita wrażliwego czy dysfunkcje w rejonie stawów skroniowo-żuchwowych. Zaczęłam zastanawiać się nad przyczyną takich dolegliwości i wtedy trafiłam na terapię manualną w modelu holistycznym. Całościowe spojrzenie na ciało pacjenta pozwoliło mi zrozumieć zależności pomiędzy różnymi układami w ciele człowieka, skuteczniej leczyć oraz łączyć z pozoru niezwiązane ze sobą dolegliwości. Prywatnie jestem mamą dwóch urwisów. Okres ciąży i połogu był dla mojego ciała ogromnym wyzwaniem, dlatego postanowiłam pomagać kobietom w tym ważnym okresie ich życia. Z perspektywy własnych doświadczeń oraz tych zdobytych podczas pracy z pacjentkami wiem, że kręgosłup w ciąży wcale nie musi boleć, blizna po cesarskim cięciu może być elastyczna i gładka, a mięśnie dna miednicy należy ćwiczyć już w ciąży. Pokażę Ci, jak uruchomić poszczególne ich warstwy, tak aby w przyszłości nie powodowały nietrzymania moczu lub bólu w dolnym odcinku kręgosłupa. Po pracy wybieram aktywny wypoczynek, do czego również serdecznie Was zachęcam. Zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą na stronie internetowej. Do zobaczenia!